Witam serdecznie, z tej strony Autokomis Osowa. Sprzedamy dzisiaj fajnego Renault Kadjara, czarnego kocura. Auto w sumie w maksymalnej wersji wyposażenia Intense. Powiem Wam troszkę tutaj z zewnątrz, co autko ma. Alufelgę fajną, dziewiętnastocalową, koła zimowe, ładne. Mamy światła LEDowe z tyłu i z przodu. Z przodu to mamy full LEDa, te adaptacyjne światła, czyli L E D Pure Vision z asystentem świateł drogowych. Oczywiście halogeny też ma tutaj LEDowe doświetlania zakrętów. Eee, mamy tutaj kluczyki keylessy, asystenta pasa. Mamy utrzymanie w pasie. Tak samo mamy skórzaną, pikowaną tapicerkę, fotele komforty. Autko bardzo ładne. Kupiliśmy go z domu aukcyjnego. Spalanie jest na poziomie siedmiu litrów. Mamy tutaj tempomat, mamy radar, mamy duże radio, podświetlenie ambient, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, komplet kluczy. Tak jak mówiłem, autko kupione z domu aukcyjnego, pełną historię mamy do wglądu, jest bezwypadkowe, full serwis do końca. Kamera cofania z aktywnymi parktronikami, oczywiście autko same też parkuje. Tu mamy asystenta parkowania. Możemy sobie tam włączyć różne systemy parkowania. Radio sterowane w kierownicy. Przebieg to jest sto siedemdziesiąt tysięcy, przebieg autostradowy, autko naprawdę jeździ jak nowe. To nie można porównywać auta, które po Polsce jeździ i ma przebieg osiemdziesiąt tysięcy, bo to jest całkiem inna bajka. Autko naprawdę wzorowo utrzymane. Mamy dwie sztuki takie, dwudziesty i dwudziesty pierwszy rok. Ten jest dwudziesty rok. Silnik o mocy stu sześćdziesięciu koni. Ten mocniejszy, automatyczna skrzynia biegów. Autko sprzedajemy z pisemną gwarancją techniczną na okres roku. Możliwość do kupienia sobie na dwa lata. Auto naprawdę bardzo przyzwoite, fajne, bardzo fajnie to jeździ. No jest maksymalnie wyposażone. Zapraszamy do Autokomisu Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Zapraszam do oglądania zdjęć.